Jesteśmy zanurzeni w przemyśleniach adwentowych. To nam każe powiedzieć o bardzo ważnej rzeczy, że tak naprawdę czas adwentu to nie jest czas przygotowania się na Boże Narodzenie. Przygotowujemy się do Bożego Narodzenia tak naprawdę tylko w ostatnie kilka dni Adwentu, wtedy, kiedy już zaczynamy nowennę do Dzieciątka Jezus, kiedy już przygotowujemy się przez odpowiednie modlitwy, czy chociażby ten odpowiedni wystrój w kościele, gdzie figurka Dzieciątka Jezus po stopniach schodzi ku nam z wyżyn niebieskich. Ale ten pierwotny wymiar Adwentu, który przeżywamy co roku, to jest wymiar eschatologiczny. To jest czas, w którym my z całym Kościołem wołamy do Pana Boga, do Jezusa Chrystusa, Maranata, przyjdź prędzej, przyjdź co rychlej, Panie Jezu. My wołamy do Pana Boga, do Pana Jezusa o to, żeby przyspieszył czas paruzji, czas końca świata. Bo my, Kościół jeden, święty, powszechny i apostolski, jesteśmy gotowi na to przyjście. My chcemy tego przyjścia, bo to jest wytęskniony moment. To jest sąd, który gdy nastanie, usłyszymy wyrok: pójdźcie błogosławieni, a nie wy drudzy w ogień piekielny, boście źle postąpili. My z utęsknieniem wołamy w Adwencie o koniec świata. Można powiedzieć śmiało również o koniec swojego życia. Bo chciałbym, tak jak święty Paweł, który przeżywał rozterkę, czy pozostać jeszcze na tym świecie, bo to korzystne dla tych, których miał nauczać, czy może lepiej byłoby dla niego już umrzeć i pójść do nieba. My jesteśmy w tej rozterce. Wiemy, że pożyteczne dla wielu ludzi jeszcze jest być tutaj z braćmi i siostrami, ale z drugiej strony już nie możemy się doczekać tego Boga, który takie rzeczy dla nas przygotował, których ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, ani ludzki język nie jest w stanie wypowiedzieć.